Podczas obecnej kadencji Rady Powiatu Kieleckiego pełniłem zaszczytną funkcję przewodniczącego Komisji Budżetu i Finansów, Komisji Rewizyjnej oraz byłem członkiem Komisji Bezpieczeństwa Publicznego, Ochrony Przeciwpożarowej, Przeciwpowodziowej i Zapobiegania Innym Zagrożeniom. Uczestniczę również w pracach Rady Działalności Pożytku Publicznego przy Starostwie Powiatowym w Kielcach. Mam nadzieję, że dzięki Państwa przychylności będę mógł nadal kontynuować swoją pracę w Radzie Powiatu. Moje priorytety na najbliższą kadencję to bezpieczeństwo i gospodarka. Wspólnie z mieszkańcami dbać o bezpieczeństwo i rozwój gospodarczy gmin Chęciny, Nowiny, Piekoszów. Rozwój. Zamierzam skutecznie pozyskiwać środki na ważne inwestycje odpowiadające potrzebom mieszkańców, których realizacja poprawi życie w naszym powiecie. Współpraca. Zachęcam wszystkich do współpracy, aby każdy z nas czuł się odpowiedzialny za rozwój naszego powiatu. Będę aktywnie pracował na rzecz mieszkańców powiatu kieleckiego. Rolą radnego jest dbać o wspólne dobro. Drodzy mieszkańcy, z dumą będę reprezentował Was w Radzie Powiatu Kieleckiego. Lista numer 1, pozycja 7. Wybory w dniu 7 kwietnia. Głosujcie na szczęśliwą siódemkę. Do zobaczenia przy urnach. Tomasz Gruszczyński. Lista numer 1, pozycja 7.